Ja bym nie robił z pierwszej jaskółki od razu tego, że jutro będzie 25 stopni. Też bym nie robił z wygranej pana prezydenta obecnego Dudy czegoś, co ma nam przeszkodzić w życiu. A też te obawy, które są, czy w rządzie będzie PiS, czy nie, nie wiemy, jak to będzie. Nie osądzajmy, nie bądźmy aniołami śmierci, bo my uwielbiamy jako Polacy od razu widzieć wszystko w czarnym scenariuszu. To, czy ja wyjadę, czy nie, ja całe życie wyjeżdżam. Prawie 4 lata ostatnio spędziłem w Izraelu. Ja już trochę czuję potrzebę gdzieś się ruszyć, ale nie wiem, czy to jest za granicę, czy to jest inne miasto, czy może inna dzielnica Warszawy. Ale na pewno nie dlatego, że uciekam, bo się boję, że wybory coś nam zmienią. Umówmy się, jesteśmy częścią Unii Europejskiej. Nie dojdzie do nas do takiej sytuacji jak w Syrii. Nie mamy do czynienia z ISIS. Nikt nie zacznie łamać praw człowieka. Nie popadajmy w paranoję.